Siemaneczko, z tej strony Bartek z Pokoju Typerów. Środa, a więc czas na Ligę Mistrzów. W dzisiejszym hicie Atletico Madryt zagra z Manchesterem United. Z tej okazji Betfan przygotował dla Was mega promocję. Załóż konto z linku w komentarzu poniżej i zagraj na zwycięstwo Atletico Madryt lub Manchester United po kursie pięćdziesiąt. Pieniądze można od razu wypłacić, a więc to promocja, z której aż żal nie skorzystać. A teraz lecimy z naszymi typami. Ostatnio trafiliśmy celny strzał Piotra Zielińskiego, a dzisiaj mamy dla Was dubelka. Atletico Madryt kontra Manchester United. W Madrycie czeka nas spotkanie dwóch zespołów znajdujących się w kryzysie. Wiele mówi się, że w erze Diego Simeone nie oglądaliśmy słabszego Atletico. Pomimo że United od czasów Sir Alexa Fergusona jest europejskim przeciętniakiem, podobnie możemy ocenić obecną grę Czerwonych Diabłów. Jedynym pozytywem dla fanów United jest przełamanie Cristiano Ronaldo. Po sześciu meczach bez bramki C R siedem wpakował piłkę do siatki w wygranym meczu dwa zero z Brighton. Jednak z Leeds znów wyglądał bardzo przeciętnie. W lepszej dyspozycji jest na pewno Luis Suarez, który w czterech ostatnich spotkaniach dwa razy wpakował piłkę do siatki. Czego możemy spodziewać się w tym spotkaniu? Przede wszystkim kartek. Spotkają się dwie drużyny w kryzysie, które mają wiele do udowodnienia. Dla obu także zwycięstwo w Lidze Mistrzów może być jedyną opcją, by wystąpić w przyszłorocznej edycji Champions League. Atletico w tej chwili w La Liga zajmuje miejsce, które nie uprawnia do gry w Lidze Mistrzów. Manchester natomiast zajmuje miejsce czwarte, jednak tracący cztery punkty Arsenal ma trzy spotkania zaległe, podobnie coraz lepiej spisujący się Tottenham. Zarówno Atletico, jak i Manchester w swoich ligach otrzymują wiele kartek. W ostatnim meczu z Leeds widzieliśmy dziewięć kartek, w tym trzy w wykonaniu Manchesteru. W meczach ligowych zespół z Anglii otrzymuje nawet pięć napomnień. Jeszcze lepiej wygląda to, jeśli chodzi o Hiszpanów. W spotkaniu z Celtą otrzymali oni aż siedemdziesiąt pięć punktów kartkowych, a z Getafe i Levante po pięć żółtych kartek. Liderem tego spotkania jest Rumun Hategan, który także nie boi się sięgać po kartoniki. Myślę, że pięć w tym meczu nie powinno być problemem. Spotkanie Benfiki Lizbona z Ajaxem Amsterdam. W Lizbonie czeka nas spotkanie, w którym to zespół z Amsterdamu będzie miał piłkę. W D N A Ajaxu jest mieć piłkę, a Benfica to zespół, który raczej szuka szybkich kontr. W spotkaniu w pucharowym ze Sportingiem mieli zaledwie czterdzieści cztery procent posiadania piłki. Gdy Ajax grał ze Sportingiem, piłkę mieli Holendrzy. Zespół z Eredivisie ma drugi wynik w Lidze Mistrzów, jeśli chodzi o posiadanie piłki. Ich średnia w tym aspekcie wynosi pięćdziesiąt osiem przecinek siedem i tylko Chelsea w tym aspekcie wygląda lepiej. Próżno w czołówce szukać tu Benfiki, która ma jedno z niższych posiadań w stawce, a mianowicie czterdzieści cztery procent.
Ajax po wygraniu w imponującym stylu grupy będzie chciał w Lizbonie wygrać i od początku powinien dominować w tym spotkaniu. Na pięćdziesiąt pięć i pół procent na posiadanie piłki nie jest zbyt wygórowana i uważam, że Holendrzy ją pokryją. A tak prezentuje się nasz kuponik na środową Ligę Mistrzów. Przypominamy także o świetnej promocji dla nowych graczy w Betfan. Załóż konto z linku w pierwszym komentarzu i pograj z nami kurs pięćdziesiąt na zwycięstwo Atletico lub Manchesteru. Na koniec mamy dla Was konkurs na mecz Atletico Madryt Manchester United, w którym do wygrania są trzy bonusy do Betfan. Co musicie zrobić, żeby wygrać? Musicie wytypować łączną liczbę wszystkich strzałów w tym spotkaniu. Wygrywają trzy osoby, które trafią lub które będą najbliżej. Powodzenia!
No i to by było tyle na dzisiaj. Oby kupon szedł tak jak ostatni, będziemy zadowoleni. A tymczasem trzymajcie się i siemanko.